Witajcie! Roślina, którą dzisiaj Wam prezentuję, to sosna górska żółta i jest ona karłową odmianą kosodrzewiny. Roślina ta lubi słońce, ale jest także odporna na mróz i nie ma zbyt dużych wymagań glebowych. Ja nagrywam ten materiał w styczniu i obecnie temperatury w miejscu naszego zamieszkania dochodzą do minus 5 stopni, a bywa również, że mamy także minus 15 stopni właśnie w zimie. Jak możecie zobaczyć, ta roślina ciągle ma piękny, świeży kolor i nawet gdyby właśnie temperatura była niższa, to nadal ta roślina zachowałaby taki świeży kolor. Ta roślina jest aktualnie u naszego sąsiada. My nie mamy jeszcze takiej rośliny na naszym ogrodzie, ale będę chciała właśnie zrobić sobie rozsadę z tej rośliny i również mieć taką roślinę na ogrodzie, ponieważ bardzo mi się podoba właśnie to, że ona ma taki świeży kolor praktycznie przez cały rok. Jeśli również Wam się podoba ta roślina, to może warto postarać się o to, byście również i Wy mogli ją mieć na swoim ogrodzie.